Projekt Passat 1.6, część 5. Dzisiaj wyciągniemy te pozostałe trzy tłoki i wraz z tamtym czwartym, czyli w zasadzie to pierwszym tłokiem, wyczyścimy je. Nabyliśmy już trochę części. Tutaj mamy olej na dotarcie silnika, komplecik rozrządu elegancko, pasek, napinacz, pompa, <clears throat> uszczelka pod głowicą Victora Reinza, uszczelka pod kolektor wydechowy, filtr, śruby od głowicy, masa uszczelniająca pod miskę olejową, uszczelka pod pokrywę zaworów, ta, która była tak zaklejona okrutnie.
Uszczelniający.
I tutaj taka fajna rzecz, honownica do honowania cylindrów. Będziemy honować cylindry. Udało się wyciągnąć wszystkie tłoki. To nie wiem, czy widać, ale jest tak naprawdę wszystko ok. Nie ma się do czego przyczepić. Cylinder trzeci i cylinder czwarty. Tutaj nie wiem, czy będzie widać, ale generalnie w tej sprężynce jest sam nagar. Troszeczkę nagaru
Tak jest.
na tłoku, na denku.
Tu niestety musimy tą część, że tak powiem, najtwardszą usunąć nożykiem. Bo tutaj wyposażyliśmy się w taką szczotkę nylonową na wkrętarkę, natomiast ona nie chce zbierać tego nagaru. Ale mamy przynajmniej pewność, że szczotka nam nie zniszczy tłoka.
Wyczyściliśmy już rowki po pierścieniach, w tłokach. Nagaru było bardzo dużo i myślę, że będzie można montować nowe pierścienie już niebawem. Tutaj mamy komplet nowych pierścieni na wszystkie cztery tłoki. Kolbenschmidt jak oryginał w sumie. I szczypce do pierścieni.
Zakładamy pierścionki. Części stąd.
Komplet pierścieni mamy założonych. Przy montażu należy zwrócić uwagę na oznaczenia, tak jak tu widać na przykład, albo i nie widać w kamerze, top. Jeszcze przed montażem należy zmierzyć szczelinę luz na zamku w cylindrze. Czy jest odpowiedni.
Miska olejowa już jest ładnie wyczyszczona ze wszystkich nagarów. O, to już jest pikuś, tutaj wszystko ładnie. Krawędź wyczyszczona pod masę uszczelniającą. Gotowa do założenia. Przystępujemy do honowania cylindrów, czyli będziemy robić takie mikroryski, aby w nich był olej i powodował smarowanie dla tłoków.
I to by było dość.
Tak wygląda cylinder po honowaniu. Czwarty, trzeci, drugi, widać, są widoczne takie mikroryski. I pierwszy.
Może się to wydawać troszkę straszne, aczkolwiek te rysy pod palcem są zupełnie niewyczuwalne, także.
Tutaj powierzchnia bloku już jest mniej więcej wyczyszczona pod nową uszczelkę. I powoli przygotowujemy głowicę do montażu. Przygotowaliśmy sobie dzisiaj już wszystko praktycznie do montażu, wszystko mamy wyczyszczone, wyczyszczone kanały olejowe, powierzchnię pod wszelkie uszczelki. Także jutro zamierzamy już założyć tłoki w silniku i będziemy powoli skręcać wszystko w całość. Także to byłoby na tyle dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć.